Halo?
Cześć, skarbie, miło, że dzwonisz. Straciłam już nadzieję, że się odezwiesz.
A, wiesz, byłem zajęty. Nie masz pojęcia, co się wydarzyło. Wszystko ci opowiem. Wyobraź sobie, że Wilhelm dostał nowe zlecenie. Będzie teraz projektował siedzibę Parlamentu Europejskiego.
Halo? Mówi Eli.
Posłuchaj tego! To będzie nasz pierwszy singiel!
Nie mogę teraz z tobą rozmawiać!
Co?
Dałam Jayowi mój numer. Sama rozumiesz, że może w każdej chwili zadzwonić.
Daj spokój, zejdź na ziemię! Tara mówi, że to jednostronne zauroczenie!
Tara?
Tak, powiedziałam jej, nie gniewać się! Przegapiłam wejście, tak?
To jest koszmar.
Eli? Eli, musisz wpaść na naszą wieczorną próbę. Naprawdę, myślę, że jesteśmy super.
Jakieś nowiny?
Nie, jeszcze nie zadzwonił. Dzięki, że zapytałaś, Nadine.
Wybacz, Eli.
Ja nie rozumiem. Myślałam, że od razu zadzwoni.
Może jest nieśmiały.
Gdyby mu się spodobało, zadzwoniłby, no.
A, no właśnie. Ostrzegałam cię, tak?
Co ty wiesz? Nawet cię tam nie było.
Dzień dobry, wyłączyć telefony, włączyć mózgi, zamknąć buzię. Dziękuję bardzo.
Mam wyłączyć?
No co ty, a jak on zadzwoni, po prostu daj na milczeć.
Brad Collins?
Może zostawił twój numer w pracy.
Co się dzieje? Spokój!
A może piesek zjadł mu telefon?
Nadine, czy ktoś pytał cię o zdanie?
Przestań.
James Hardwick?
Naprawdę łudzisz się, że on zadzwoni? Zastanów się.
Dzwoni!
Eli Allard, to nie jest plac zabaw.
S M S! S M S! A, dostałam S M S-a! To na pewno od niego! Nareszcie się do mnie odezwał!
Przeczytaj. Przeczytasz o piętnastej. Tego nie używa się w klasie. Dobrze o tym wiesz.
Nie! Panna Henderson jest jak pies ogrodnika. Zupełnie jakby to była moja wina, że faceci na nią nie lecą.
Odstrasza ich tym swoim kijem do palanta.
Muszę przeczytać tę wiadomość. To ważne!
Dobra, wyluzuj. Dostałaś es em es-a, ale nie wiesz, czy to od niego.
Nie wierzysz, że mogę mu się podobać.
Nie, tego nie mówię.
Ale Tara tak.
Jak się masz, mała?
Stała się twoją wyrocznią. Bez niej nie potrafisz już nawet oddychać.
Ja też mam teraz problemy z oddychaniem.
Zatem, kiedy prędkość wzrasta, czas się rozszerza lub mija wolniej. Czas pozostaje w związku z prędkością i dlatego, według Einsteina, prędkość nie może być ujemna, ani nie można cofnąć się w czasie.
Cześć, Eli. Spotkajmy się dzisiaj w knajpie, kończę o szóstej.
I buziaczki, kompletnie oszalał na twoim punkcie.
I co? To przeznaczenie.
Chodź, mamy mało czasu. Oj, wybacz.
Nie. Nie. Nie tak szybko. Śpieszę się. Za pół godziny mam spotkanie.
Nic z tego. Możesz umawiać się tylko w weekendy.
Tato, ja muszę pójść. To jest dla mnie bardzo ważne.
Tak? Masz randkę?
Przepraszam, ale muszę lecieć, bo zaraz się spóźnię.
Tak, i to bardzo. Nie idziesz.
Hej, ty wczoraj wyszedłeś, a to nie był weekend.
Ale...
A poza tym wielkie halo. Po prostu umówiłam się z chłopakiem.
Słucham? Kto to jest i jak się nazywa?
Tato, nie martw się, zawsze możesz zadzwonić na komórkę. Mówiłam ci, że się przyda. Stać!
So I say, think I better leave right now before I fall any deeper. I think I better leave right now.
Cześć, mała. Miłej zabawy. Mówiłeś, że Eli już jest.
Jestem.
Jesteś Eli? Myślałem, że to ta ładna, która zapisała numer.
To ten S M S był od ciebie?
To to był twój numer?
Uff.
Eli? Co jest?
I co ja sobie wyobrażałam? Wyglądam jak jakiś mapet.
Zapomnij o nim.
Nie spodobałam się nawet temu brzydalowi.
I bardzo dobrze się stało, uwierz mi.
Łatwo ci mówić. Możesz mieć każdego.
Tak, ale znowu jestem sama. Miśku? Miśku? Miśku! Miałeś unikać węglowodanów. Zapomniałeś?
Wiesz co? Wolę raczej unikać Magdy.
Co to ma znaczyć?
Wcale nie chcę schudnąć, wcale nie muszę schudnąć. Lubię siebie. Myślałem, że jesteś zabawna, ale ty zrobiłaś się po prostu nudna, jak te twoje poradniki. Do zobaczenia. Kiedyś.
Jestem zupełnie beznadziejna.
Witaj w klubie. Pewnie nigdy mi nie wybaczycie.
Czego?
Tego, że byłam taka głupia.
Rozstałaś się ze swoją kapelą, czy co?
Tak, za porozumieniem stron. Różnice artystyczne.
Nie grasz, nie śpiewasz, spadaj! Tyle. Nie przejmuj się Tarą. Mogłaby być narzeczoną Frankensteina.
Ale byłam w prawdziwej kapeli.
Och, przestańcie! Głowy do góry! Przecież są biliony innych zespołów. I pff, tryliony ekstra chłopaków.
Serio?
No jasne, tylko następnego już nie będę zmieniać. Będę go wielbić takim, jaki jest.
A ja będę wielbić kogoś, kto naprawdę istnieje.
Pewnie to lepsze niż wielbić siostrę szatana.
Ej, nie jesteśmy takie beznadziejne. Wiecie co? Jedyne osoby, które zasługują na nasze uwielbienie, to my.
Tak.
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 Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Zigzap Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dialogi Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Zdzisław Zieliński. Organizacja produkcji Elżbieta Kręciejewska. Wystąpili Eli Magdalena Karel, Nadine Kamila Bar, Magda Magdalena Różczka oraz Izabela Bukowska, Jacek Kopczyński, Mariusz Oborski, Mateusz Damięcki, Miło Gostereczek, Jan Aleksandrowicz, Magdalena Gnatowska, Adam Hausner, Tomasz Błasiak, Joanna Szymańska i inni.